Witajcie, witajcie. No więc pytanie na ustach wszystkich chyba ekonomistów na świecie teraz jest takie, że no czy Ameryka, Stany Zjednoczone wejdą w tą recesję, czy też uda im się recesji ominąć? Ciekawy tutaj pogląd, ciekawy komentarz ma C I O, czyli Chief Investment Officer, czyli po prostu osoba, która jest, jej zadaniem jest strategiczne myślenie o inwestycjach firmy Blackrock, potężnej firmy amerykańskiej powiązanej z politykami, z całymi najważniejszymi firmami na świecie. Nazywa się ten pan Rick Rieder. I co? Co to on mówi? On mówi coś ciekawego. A on mówi nam coś takiego, że tak, fajnie jest patrzeć na dane z przyszłości i próbować nawiązywać, co się działo w przeszłości i co się może stać teraz, ale trzeba wziąć pod uwagę strukturę. Strukturę ekonomii Stanów Zjednoczonych, która jest zupełnie inna niż wtedy. Bo gdzie wtedy ekonomia Stanów Zjednoczonych była głównie produkcyjna i właśnie wpływ takich stóp procentowych właśnie na ekonomię taką produkcyjną jest bardzo silny, o tyle teraz, gdzie chyba siedemdziesiąt procent ekonomii Stanów Zjednoczonych to są no, serwisy, no to już taki wpływ, ten wpływ jest dużo mniejszy. Także według niego właśnie przez to, że ekonomia Stanów Zjednoczonych po pierwsze jest bardzo silna i po drugie ma zupełnie inną strukturę, dużo bardziej odporną na stopy procentowe, takiej ekonomii, takiej właśnie takiej recesji Stany Zjednoczone nie będą miały. On przewiduje, że już w przyszłym roku, w drugiej połowie, może w pierwszej nawet, w zależności jak to będzie się wszystko, jak to wszystko będzie wyglądało, jak szybko zaczniemy wchodzić w te, te rejony deflacyjne. Jego zdaniem Fed się przestraszy deflacji bardziej i jeżeli już tylko zobaczy, że coś jest nie tak, to zaczną ciąć stopy procentowe. I według mnie to jest bardzo ciekawa wizja, bo tak samo jak ludzie stosujący analizę techniczną i porównujący tylko i wyłącznie wykresy z przeszłości i mówią nam, że to się stanie bardzo prawdopodobne, to się stanie teraz, no nie mają racji, bo nie biorą pod uwagę takich właśnie zmian strukturalnych, zmian makroekonomicznych, jakie się stały, jakie nastały w danej ekonomii czy w danym, w zależności co tam, co tam badamy w danym instrumencie. Dlatego ci, co mówią, że jeszcze akcje i bitcoin i krypto spadną nie wiadomo ile, bo tak by się działo w przeszłości. No nie widzą tego, że makroekonomiczne dane są tak pozytywne, że no bardzo małe prawdopodobieństwo jest, że to się stanie. I tak samo właśnie ci, co widzą recesję, bo trzydzieści lat temu, jak coś takiego się działo, to Stany popadły w recesję. Nie wydaje mi się, że to będzie scenariusz na, na obecny rynek Stanów Zjednoczonych, który no jest niesamowicie silny. Do tego mamy innowacje ze sztucznej inteligencji, z A I, innowacje w każdym innym mm, ciekawym rejonie ekonomii. No i oczywiście największe firmy tymczasem teraz to są firmy technologiczne, które praktycznie nie mają długu, także no nie płacą tych wyższych stóp procentowych. Także no, ekonomia Stanów Zjednoczonych jest na zupełnie, zupełnie innym poziomie. Także oczywiście czas pokaże, ale chciałem, żebyście zwrócili uwagę, możecie sobie przeczytać, chyba jest też wywiad na Bloombergu z tym panem. E, jeśli chcielibyście więcej szczegółów, o czym on tam dokładnie mówił, to na pewno, na pewno polecam. Pozdrawiam.